Pokój i dobro, kochani. Dziś jest piątek, szesnastego maja. W Polsce obchodzimy święto świętego Andrzeja Boboli, prezbitera i męczennika, patrona Polski, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj podczas Ewangelii, kochani, Pan Jezus kontynuuje swoją modlitwę do Ojca podczas ostatniej wieczerzy i mówi: także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno. Otóż czym jest właściwie ta chwała? Żeby to wyjaśnić, najpierw powiem, co jest brakiem tej chwały. Otóż świat nieustannie chwali się, to znaczy sobie przypisuje różne zasługi. Kochani, zastanawiałem się kiedyś, dlaczego niektóre organizacje antychrześcijańskie zajmują się dobroczynnością. I ostatnio wpadł mi w ręce taki dokument, który mówił o takiej idei pewnej organizacji antychrześcijańskiej, który mówił o tym, że właściwie tę dobroczynność, którą spełniają, to w tym celu, aby powiedzieć Panu Bogu tak: słuchaj, świat, który stworzyłeś, wcale nie jest taki idealny, ale my sobie z tym poradzimy. To my naprawimy ten świat. Jesteśmy w stanie zupełnie bez Twojej pomocy poradzić sobie. Prawda, kochani, jest jednak taka, że Pan Bóg stworzył ten świat doskonały. Dał człowiekowi wolną wolę, a więc nie zaprogramował go na miłość, na dobro, ale dał mu możliwość wyboru. I człowiek poprzez swoje złe wybory popsuł ten świat. I człowiek teraz, kiedy sobie to zdał z tego sprawę, to pomyślał sobie, no to ja naprawię ten świat. I zaczął poprawiać świat, który został stworzony przez Pana Boga według swojej moduły. Tylko Bóg jest w stanie naprawić ten świat. Posłał swojego Syna, aby za nas wszystkich umarł i zmartwychwstał, aby umarł za ten grzech. Natomiast człowiek próbuje naprawić po swojemu, często ingerując w prawa natury, albo na przykład tworząc różne sztuczne produkty, albo na przykład prowadząc taką e, rabunkową gospodarkę wobec środowiska naturalnego. Człowiek myśli, że jest mądrzejszy od Pana Boga. I teraz, kochani, odpowiadam na to pytanie, czym jest właściwie ta chwała, którą Jezus daje swoim uczniom? Otóż jest to uznanie, że Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, uznanie, że tylko Bóg jest Ojcem, Stwórcą i również jest lekarstwem, jest Zbawicielem tego świata. Że człowiek tak naprawdę o własnych siłach sobie nie poradzi. Pismo Święte, kochani, mówi o takim archaniele, którego imię tłumaczy się Któż jak Bóg. To jest właśnie święty Michał. Mi, H, L. Mi, czyli któż, H jak L. Któż jak Bóg. L oznacza Bóg. Tak samo Rafa L, czyli Bóg jest uzdrowieniem. Na przykład Gabriel, czyli Bóg jest mocny. A więc Michael, czyli Michał, to jest któż jak Bóg. Myślę, kochani, że czasem możemy przesadzać, jeśli kogoś ganimy za to, że ktoś się pochwali czymś. W takim znaczeniu pochwali, że podzieli się swoimi radościami, osiągnięciami.
To podnosi jakoś wartość tego człowieka, on czuje się, że wykorzystuje dary, które otrzyma od Pana Boga. Nie jest to nic złego pod jednym warunkiem. Jeśli te wszystkie talenty, te wszystkie dary i te osiągnięcia będzie odnosił do Pana Boga, to jest w porządku. Jeśli na przykład robisz coś dobrego i inni cię oklaskują i powiesz chwała Panu, to wszystko jest w porządku, dlatego że uznajesz, że to dobro, które cię dotyczy, tak naprawdę odnosisz do Pana Boga. To nie jest twój wytwór. Aby chwała Boża dotarła teraz do twojego serca, chcę ci przekazać Boże błogosławieństwo, abyś cokolwiek dzisiaj będziesz robił, czynił na chwałę Bożą. Nawet jeśli coś ci nie wyjdzie, albo coś wyjdzie ci wyjątkowo bardzo dobrze i będą ci inni oklaskiwać, to mów chwała Panu. Na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Chwała Panu.